Siemanko ludziska, tutaj Arkaz i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Fallouta 3. W ostatnim odcinku wróciliśmy tutaj sobie... Wow, coś tu się zapaliło. Dobra, nieważne. Ja sobie zrobię tak. Okej. Jeżeli się nie mylę, ona ma...
Hey, I hear you're that. Good to meet you. I'm Moira Brown. I run Crater. Say, I'm working on a book about the wasteland.
Tak.
Great. <gasps> Just tell me what it's like to live underground all your life, or to come
Pani, pomożemy. <laughs> O.
A runaway dad, huh?
Zróbmy tak.
I've seen plenty of them before, but none with the big 101 on their back. Good luck finding him. Maybe the armored vault, that'll be good for the book. In fact, want to help me with...
Co to jest za książka?
Well, it's a dangerous place out there in the wastes, right?
Moira.
People could really use it. For that, I need an assistant to...
Okej.
So then they just yell.
Dobra.
Good enthusiasm! Now, things like where it is and isn't safe to find food. Ooh, <laughs> sounds like fun. Well, food and medicine. Everyone needs them once.
Dobra.
There's an old super duper mart not far from here. I need to know. I guess you've been around a bit.
O, no dobra, no w sumie, no tak, no po co mamy się tam przychodzić?
So, tell me about what you found.
Okej.
Whoa, really? Raiders and robots? I get... Well, keep what you got. Just traded for a big food shipment myself. Oh, and take this. It's an old food sanitizer.
O, no i mamy sterylizator, instrukcja do sterylizatora.
I still need to study a living specimen with radiation poisoning.
Okej.
I need someone to research how to travel, and that'll cover the first section of the book. Landmines are one of the few dangers out there that you can profit from.
Zanim wybuchnie, możesz sprzedać ją za sporo kapsli. No tak.
I've heard stories about a ghost town. Sounds like a place for some field work.
No dobra. Idę.
Masz coś? Ciężarówka Nuka-Coli, co? Masz loftkę. Ja bardzo chętnie kupię loftkę od ciebie. Loftka się bardzo przyda. Moment. Karabin myśliwski na 0,32. To mi się może przydać. Mam coś na 5? Mam. Dobra. A, ogniwo mam. W miarę. <clears throat> Nie będzie mi potrzebne. Jak stoimy ze steampakami stoimy chyba dobrze. Okej, okej. Broń palna 5, broń energetyczna 5. Sprzedam ci to, pierdolę. Pancerz bojowy, dobra. I hełm motocyklowy. Jeszcze raz, jak miał ten pancerz bojowy kompanii, no to pierdolę. Hełm motocyklowy jest pełny, a mój... Dobra, kupię sobie ten za 9. Ten ci opieprzę. Dobra. W sumie wydałem tylko tyle.
Good hunting!
Nie, co? Muszę już iść. Muszę już iść. Dobra. Hełm motocyklowy, tak jest. Okej, wyjdźmy, jak stoimy z amunicją. Mamy tu okej, tu okej. Tu nie wiem czemu poszedłem, ale okej. Dobra, i tak. Data zadania, mapa świata zadania. Nie, podręcznik przetrwania. Przynieść Moirze minę. O, w pałę. To trochę mi zajmie. Od razu przelecimy się do Springvale. No dobra. A, w pobliżu są wrogowie. Wrodzy. Wrogie wrogi. Ale czemu to tak po ciemku musi być wszystko?
Dobra. Pierwszy pan zniszczony. W sumie możemy sobie tu zajrzeć. Potrzebowałbym czegoś... O, właśnie.
Come on, boys. Fresh meat.
Dobra, no to tak. Raz, dwa. Dziękujemy pani. Dobra, przeszukajmy sobie ciebie. To mi się przyda. Klucz do kunie. Granat wezmę, czemu nie? Sprzeda się może. Ojej. Dobra, nie prawa ręka, tylko celuj w łeb. Chłopaku. No, dawaj, dawaj. Słabo. Dobra. Pięknie. Ale moment. Zmieniłem myszkę i... Ustawienia, sterowanie. O. Daj no mi tak. O, teraz można. To nie było mądre. Nie chciałem tu iść. Ała. Musiało panienkę boleć. Okej. Aj, no nie umarła.
Don't kill me!
O, machnął. Długo już nie pomacha. Szkocka, nie, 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 dobra. Kapsle i naboje. O, puste, puste. Mikroskop. Szkocka. Czemu ja tu idę? Ja tu nie chcę nawet iść. Jest mi to niepotrzebne totalnie, ale wezmę. W sumie tu może być coś ciekawego, no ale... Weźmiemy wygrzew. Znając moje szczęście, to oprócz tego, że pewnie tu zginę albo whatever, to nic tu nie będzie. Nie, dobra.
Pusta butelka, przedwojenne pieniądze, brudna woda, szafka na akta. Nie ma tu nic ciekawego. Idziemy stąd. Radex tylko jest. Dobra. Ktoś tu się sadził do mnie? No dobra, w sumie... Wow. W sumie tutaj też nic nie ma, więc... Jest tylko jakieś pudełko. Bomba wiśniowa i browar. Czyli tak naprawdę nie ma tam nic. Poczekajmy. Tak do... Która to będzie? Będzie jeszcze ciemno? Nie, będzie jasno. Dobra, 6:10, możemy wyruszać na przygodę. Którędy przejdę bez szwanku? Tędy. No dobrze. W sensie bez szwanku. Bez większego szwanku. No coś pewnie mi się stanie, znając mnie. Kurwa 10 min albo whatever. Dobra. Tu kapła woda. Tam jest coś zielonego. Chodźmy tędy. Dobra. Patrz. Dobra, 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 dobra. Zobaczmy. I jawal. No jeszcze kawałek. Dość spory kawałek. To ja sobie nacisnę Q i on będzie sobie szedł do przodu. To jest lepsza opcja. O wiele lepsza opcja. Ale tam jest jakiś przeciwnik. Pieseł. Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Biedaczek. Przykro mi, pieseł. Ktoś musiał cię zabić. Bo w ogóle skoczyłem do przodu, a on mi nagle w prawo. No, nieważne. Tak sobie wyciągnijmy. I chodźmy. Co tu jest? Kurwę radioaktywności. Nabijemy sobie trochę. O, 7, 8, 7, 8, 8.
Ale tak troszeczkę. No, tyle mniej więcej, bo potem ona wiem, że będzie miała misję, żeby nadurwiać gdzieś i sobie nabić rada. No, więc trochę sobie już nabijemy, potem będzie łatwiej. Potem w Megatonie można sobie przy bombie. Raczej tutaj nie będzie mi się chciało. Gdzie my jesteśmy? No tutaj mi się raczej nie będzie chciało zapieprzać. Dobra. Tutaj jest jakaś magiczna przyczepa. O, i bardzo fajnie, bardzo fajnie. Idziemy sobie stąd. Potuptajmy, bo jeszcze kawałek, nie taki duży, ale jednak jest. Na szczęście jest możliwość szybkiej podróży do Megatony i tak dalej. Więc czuję, że to na pewno sobie wykorzystamy. Pyk, pyk. O, jakiś przeciwnik. O Jezu, nienawidzę jej. Na szczęście trafiwszy. To jest przeciwnik, którego nienawidzę. To wkurwia, to lata i robi tylko bzz, mm, mm. A człowiek się denerwuje niepotrzebnie. Bo małe gówno mu lata nad uchem. Daleko, niedaleko jeszcze. Jest, złomowisko odkryliśmy. No, w sumie wygląda nawet. Potuptajmy. Dobra. Dobra. No tu trzeba uważać, bo jak się już wejdzie na to pole minowe, to już może nie być tak fajnie. Jak wejdziesz i nagle będzie jeb, kurw, ciap, łup. Nie, to jest chyba to miasteczko, tak? Tak mi się wydaje. O, tam są normalne domy. Mam nadzieję, że nic mi nie wypierdoli zaraz pod stopami.
Dobra. Jak tu wygląda sytuacja? Minę widzę tam. No sobie rozbroimy ją. O! Otwieranie zamków. 50 do tego. I co tu jeszcze mi jest potrzebne? Mamy tak. Myślę, że to będzie ok. Dobra. Żelazna pięść. Nie, łajdak. Nie. Czekaj, to jest profit, a to co to jest? Punkt umiejętności. Czyli... Aha, okej. Tak jest. Dokładnie. Erudycja. Jesus. No czemu to tak? I kolejna. Jeszcze samochód zaraz wybuchnie. Ja już to czuję. O. I w ogóle fajna zabawa. Fajna zabawa. Super, świetnie jest. Kondycja. Moja biedna nóżka, rączka, wszystko w ogóle. Rada dostaje teraz. Boże drogi, Boże drogi. Ej, wziąłem to do rąk. To źle? Ktoś mnie strzela jeszcze na dodatek. Aha, tam. Arkansas? Kim ty jesteś w ogóle? Arkas. O, ale dostał tam luja w twarz. Idę tam, bo tam jest snajperka i amunicja. Nie ma co, ja tam idę.
O, to ratuje, to ratuje. Nuka cola, nuka cola. Aparat korekcyjny, no nie bardzo. Ale kurde sobie znalazł kubaniec. Tak. O. Nie, tego nie chcę akurat. Ale skrzynka z amunicją. Łe. Jesteśmy w niebie. O! Piknie. Weźmiemy wszystko. Amunicję to tam możemy brać. To nie jest problem, ale nie do końca to chciałem kliknąć. Tam gdzieś mam iść. Dobra, no to chodźmy. A, na plac zabaw. Okej. Tak? Wybierz się na plac zabaw, dobra. Mamy już wracać do Moiry? Mamy już wracać do Moiry. Dobra, to lecimy do Megatony. No spokojnie. Ta, ta, ta. Ładny odcineczek akurat zszedł nam na jedno zadanko. Myślę, że tak jeszcze ze dwa się... Nie, u niej jest jeszcze jedno, dwa, coś takiego. Na pewno nie jest tak mega dużo.
How are those hot little potatoes? Because, you know, they're...
Dobra, nie ma.
Anyway, my very own landmine. Oh, just what I've always... Now, tell me all.
Naprawdę?
Oh, well, if that's all, I'll just... I know you may not want to see any more explosives for a while, but...
Aha.
And looking at this landmine, it gives me an idea.
Okej.
Yes, that's what I need your help on. I know lots about it from books, but I never seem to... So I need you to get a bit of radiation poisoning.
No dobra.
Now, 200 rad should be enough for basic sickness, but if you can just make...
Dobrze. Wezmę na siebie 600 radów, ale jeszcze...
Oh, feeling a bit...
O. Pokaż, co masz na sprzedaż, baby. No tak. Tego to ja nie chcę, to ci opieprzę. Dwa antyrady. W sumie antyrady mogą się przydać. Bo już wiem, co się ma dziać za chwilę. Iguany se zostawię. Mentaty. Weź, idź mi z tym. Magnum nie używam. Lotu też nie używam. To wygrzew sobie zostawię. Rad X 2 sobie zostawię. Masz, opieprzyłem cię z wszystkich pieniędzy, ale żeby nie było ci smutno, wezmę od ciebie steampaki wszystkie.
Good hunting!
Nara. Dobrze, tak więc zadania sobie. Dobrze, tak więc tutaj sobie zakończymy odcineczek. Jeżeli ci się podobało, skomentuj, daj łapkę w górę. Jeżeli ci się nie podobało, to też daj łapkę w górę i będzie ok.
Favored land, attend now
A zanim umrę, to ja się może jednak wyleczę.
to the words of the prophet of Atom.
Dobra. To ja sobie tu postoję.
Come forth and drink the waters of the glow, for this ancient
I tyle. Na razie. Siemanko.